Postępowa opinia całego świata z radością przyjęła informację, że oto mija drugi rok prezydentury prezydenta Polski Ludowej Bronisława Komorowskiego. To prezydentura dojrzała, niezależna i aktywna, mówią działacze partii, którzy po kolei wyliczają sukcesy nieomylnego prezydenta Komorowskiego, prezydenta Zgody, prezydenta bulu i nadziei. To on jako jedyny odwiedził Uniwersytet Stefana Karola Wyszyńskiego. To on zdobył Himalaje dyplomacji i w swej przenikliwości politycznej przewidział porażkę Sarkoziego, pokazując mu, że jego miejsce nie jest pod parasolem. To on wypił szampana królowej Szwecji, czym pokazał całemu światu, że przyszłość należy do demokracji, a czas panów i królów dobiegł końca. To on nie bał się powiedzieć prezydentowi U S A, by uważał na swoją żonę, bo te są zdradliwe. Tak, te dwa lata pokazały jasno, że tam, gdzie pojawia się prezydent Polski Ludowej Bronisław Komorowski, tam zgoda buduje, dzięki czemu żyje się lepiej. Żyje się lepiej wszystkim.